Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty. Można? Duchu Święty, który oświecasz serce, umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Święty Tomaszu z Akwinu.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa V, potem Klemensa XIII, po łacinie wydany. Czytam z wydania Jasło czcionkami drukarni Stigera, 1866 rok. Tom trzeci, część czwarta, punkt 14, o piątej prośbie. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Przepraszam, muszę na chwilę się oddalić. Coś. Mama jest w łazience. Przepraszam.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Punkt siódmy. Jako człowiek przez grzech oddaje się najcięższej niewoli szatańskiej. I dlaczegoż to czynimy? Oto, aby oddaliwszy się od Boga Ojca, który jest dobrem największym, dla onej najbrzydszej zapłaty grzechowej mieliśmy się oddawać w nędzną niewolę szatańską. Ani zaś można wymówić, jak on okrutnie panuje w umyśle tych ludzi, którzy odrzuciwszy słodkie jarzmo boskie, rozerwawszy ów najukochańszy węzeł miłości, którym duch nasz do Boga Ojca przywiązany bywa, do ciężkiego nieprzyjaciela uciekli, który dlatego w Piśmie Bożym Panem i tego świata rządcą i książęciem ciemności i królem nad wszystkimi synami wyniosłości jest nazwany. Na tych zaś, których uciska szatańskie okrucieństwo, ściągają się prawdziwie one słowa Izajasza: Panie Boże nasz, opanowali nas inni oprócz Ciebie, Panowie. Ósmy punkt. Jakie szkody grzech wyrządza w duszy? A jeżeli nas nie poruszają złamane miłości przymierza, więc niechaj nas poruszą niedostatki i nędze, w któreśmy wpadli dla grzechu. Bo duszy naszej bywa zgwałcona świątobliwość, o której wiemy, że Panu Bogu poślubioną była. Znieważa się też on Kościół Boży, który jeżeli ludzie jakowi zeszpecą, na takowych mówi apostoł: kto by zgwałcił Kościół Boży, tego wygubi Pan Bóg. Kto by zgwałcił Kościół Boży, tego wybawi Pan Bóg. Tego wygubi Pan Bóg. Niezliczone są złe, które grzech człowiekowi przynosi, którą prawie niezmierną zarazę wyraził Dawid tymi słowy: nie masz zdrowia w ciele mojem przed gniewem Twoim, nie mają pokoju kości moje przed grzechami moimi. Znał on dobrze moc rany takowej, kiedy wyznawał, iż w jego ciele żadna część nie była bez jadowitego grzechu zarazy. Bo był jad grzechowy, aż do kości jego przeniknął, to jest rozum i wolę jego zaraził, rozum i wolę jego zaraził, które są najmocniejszymi duszy ludzkiej częściami. Rozum i wola, nie uczucie. Tę szeroko rozlaną zarazę pokazuje Pismo Święte, kiedy ludzi grzesznych chorymi, głuchymi, niemymi, ślepymi i na wszystkich członkach ułomnymi nazywa. Tę szeroko rozlaną zarazę pokazuje Pismo Święte, kiedy ludzi grzesznych chorymi, głuchymi, niemymi, ślepymi i na wszystkich członkach ułomnymi nazywa. Nie wystarczy o grzechach, o grzesznych ludziach, o grzechach mówić, że to jest choroba.
Odniesienie do pana Andrzeja w Bieszczadach, kiedy idziemy w góry i pan się przedstawia jako były alkoholik, że jest chory. Dlaczego pan grzech nazywa chorobą? A bo tak wszyscy mówią. Bo tak wszyscy mówią. Są choroby, za które nie odpowiadamy. W przypadku alkoholu, alkoholizmu, pijaństwa jest inaczej i innych wielu. Nikt alkoholu nikomu raczej do buzi siłą nie wlewa. Także zbytnie uproszczenie mówienie o skutkach grzechu, że to choroba. Pismo Święte mówi, tę szeroko rozdaną zarazę pokazuje Pismo Święte, kiedy ludzi grzesznych chorymi, głuchymi, niemymi, ślepymi i na wszystkich członkach ułomnymi nazywa. Ale oprócz onej boleści, którą dla złości grzechowej czuł w sobie, jeszcze więcej się Dawid smucił dla gniewu Bożego, o którym rozumiał, że był dla grzechu na niego rozgniewany. Bo ludzie złośliwi wojnę z Panem Bogiem wiodą, których grzechami dziwnym sposobem bywa obrażony. Bo tak mówi apostoł, przyjdzie gniew i zapalczywość, utrapienie, ucisk na wszelką duszę tego człowieka, który źle czyni. Bo chociaż grzechowy uczynek przeminie, jednak grzech zmaza i przewinienie zostaje, nad którym wisząc zawsze gniew Boży, tak za nim idzie jak cień za ciałem. Piękne zdanie z listu świętego Pawła do Rzymian. Przyjdzie gniew i zapalczywość, utrapienie i ucisk na wszelką duszę tego człowieka, który źle czyni. Bo chociaż grzechowy uczynek przeminie, jednak grzech zmaza i przewinienie zostaje. Grzech zmaza i przewinienie zostaje, nad którym wisząc zawsze gniew Boży, tak za nim idzie jak cień za ciałem. Człowiek grzeszny w grzechu pokoju nie zazna. I jeszcze 9. punkt przeczytam. Poznawszy klęski grzechowe, jako się mamy nawracać do pokuty. Nawracać się do pokuty. Gdy bowiem Dawid takowym był raniony kłuciem grzechowym, więc się pobudzał do proszenia o odpuszczenie grzechów, którego i przykład boleści i sposób nauki będą plebanii wiernym słuchaczom opowiadać, wziąwszy go z Psalmu 50, aby oni naśladując w tem proroka i do żalu, to jest do prawdziwej pokuty i do nadziei około grzechów odpuszczenia, nauczeni i przyprowadzeni być mogli. A jako wielki ma w sobie pożytek ten sposób nauki, abyśmy według grzechów naszych za nie żałować uczyli się, pokazują to one słowa boskie u Jeremiasza proroka, który upominając Żydów do pokuty, do tego ich prowadził, aby za uczuciem złego wzniecali boleść w sobie. Aby za uczuciem złego wzniecali boleść w sobie, która następuje po grzechu.
Wzniecali boleść w sobie, która następuje po grzechu. Patrz, mówi, a wiedz, jako zła i gorzka jest rzecz, i żeś opuścił Pana Boga Twojego, i że nie masz bojaźni mojej w Tobie, mówi Pan Bóg zastępów. Więc którzy nie mają tego potrzebnego rozmyślania grzechów i tego czucia boleści, o tych prorocy Izajasz, Ezechiel i Zachariasz powiadają, że w nich jest twarde, kamienne i z diamentu uczynione serce, bo są jakoby kamienie zmiękczeni żadną, nie będąc boleścią, i żywota, to jest pożytecznego rozmyślania grzechów w sobie nie mają. Czy jak już człowiek zgrzeszył, ma nieszczęście zgrzeszyć, to co musi robić? Żałować, pokutować. Nie może sobie lekceważyć żyć grzechu i skutku, jakim jest, że sumienie żga, jak tutaj ładna jest metafora. Następny punkt, 10. Od 10 zacznę, daj Boże, jutrzejszą lekturę. I jeszcze pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou Lagrange. Trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Oryginał wydany Paryż 1938. Wydanie, które czytam, Palotinum 1960. Tłumaczone przez siostrę Teresę Franciszkankę, służebnicę Krzyża. Dalsza część z rozdziału czwartego o wpływie Maryi, szóstego Maryi Pośredniczki, podpunkt Maryja Pośredniczka przez swoje współdziałanie w ofierze krzyżowej. Dalsza część. W ten sposób współdziałała ona, Matka Najświętsza, z ofiarą krzyżową w formie zadośćuczynienia, czyli wynagrodzenia, ofiarując za nas Bogu z wielką boleścią i gorącą miłością życie swego ukochanego, słusznie wielbionego Syna, droższego jej nad własne życie. W tym momencie Zbawiciel zadośćuczynił za nas według ścisłej sprawiedliwości, przez swoje czyny ludzkie, które czerpały z Jego Bożej osobowości wartość nieskończoną, zdolną obficiej wynagrodzić obrazy wszystkich grzechów śmiertelnych razem wziętych. Miłość Jego podobała się Bogu więcej niż obrażały Go wszystkie grzechy. Piękne zdanie. Miłość Jego, Pana Jezusa, który ofiaruje się na krzyżu, podobała się Bogu więcej niż obrażały Go wszystkie grzechy. To jest ze świętym Tomaszem z Akwinu.
To jest istota tajemnicy odkupienia. Na Kalwarii w łączności z Synem Maryja zadośćuczyniła za nas zadośćuczynieniem opartym nie na ścisłej sprawiedliwości, ale na prawach bliskiej przyjaźni, czyli miłości łączącej ją z Bogiem. Gdy syn jej umierał na krzyżu, pozornie zwyciężony i opuszczony, nie przestała ani na chwilę wierzyć, że jest on Słowem wcielonym, Zbawicielem świata, że za 3 dni zmartwychwstanie, jak przepowiedział. Był to najwyższy akt wiary i nadziei. Był to również po akcie miłości Chrystusa najwyższy akt miłości. Uczynił on z Maryi królową męczenników, męczennicę nie tylko za Chrystusa, ale z Chrystusem, tak że jeden krzyż wystarczył dla jej syna i dla niej, gdyż była ona do niego jakby przybita przez miłość, którą żywiła dla syna. Była więc współodkupicielką, jak powiedział papież Benedykt XV, w tym znaczeniu, że wraz z Chrystusem przez Niego i w Nim odkupiła rodzaj ludzki. Przykłady. Dwoje ludzi się kocha jako narzeczeni, jako małżonkowie. Wystarczy gdzieś ktoś z boku przyjdzie i rzuci jakieś słowo, jak wąż w raju, czy rzeczywiście jest w stanie podkopać podwaliny tej miłości. W przypadku dziecka, czy jesteś ślubnym dzieckiem? Dzisiaj takie pytanie. Czy jesteś pewny, że nie jesteś z in vitro? Bardzo ważne pytanie, a tak zadane. Jednym pytaniem można zburzyć podwaliny ufności, zaufania w ludzkiej miłości. W Matce Najświętszej jej ufność, że Jezus Chrystus jest wcielonym, no o tym, że wcielonym Synem Bożym wie z faktu, ale że jest tym, który przez śmierć wypełnia swoje dzieło zbawcze, nie zna granicy śmierci. To jest bardzo ważne, że Matka Najświętsza pod krzyżem zostaje z nielicznymi. Uczniowie odchodzą, uciekają, zwątpili. Matka Najświętsza nie. Matka Najświętsza nie. Także przez Matkę Najświętszą możemy modlitwy kierować, zwłaszcza wtedy, kiedy nas ogarniają jakieś wątpliwości, kiedy nasza wiara słabnie. Przez Matkę Najświętszą, która nigdy nie zwątpiła o swoim synu, w swojego syna, nigdy w Boga nie zwątpiła. Nigdy Bogu nie zwątpiła ufać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo.
Spraw, zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo.
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Bądźcie ze mną wszystko nami.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty.
Niech przy was w pokoju Bogu ducha oddam.
Za wszystkie łaski dzisiejszego dnia otrzymane. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Za księdza Włodzimierza Małotę w dniu, w którym przychodzi informacja o ekskomunice księdza, by wytrwał na drodze wiary katolickiej, nie ugiął się pod pręgierzem swoich przełożonych rzekomych oficjalnych struktur kościelnych, o których ksiądz wcześniej już przekonał się, dowiedli mu to, że są zwykłymi heretykami, schizmatykami, obłudnikami. By z tej drogi ksiądz Włodzimierz nie zszedł. Z tej słodkiej drogi wybraństwa. Na intencję księdza Włodzimierza. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Za wszystkich umarłych dzisiejszego dnia requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą najbliższej nocy, Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Maria Auxilium Christianorum, Matko Boża Gietrzwałdzka,
Ora pro nobis. Módl się za nami.
Mario Pogromicielko wszelkich herezji,
Módl się za nami.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Amen. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, osłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją wznosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Ad maiorem Dei gloria. Deo gratias.
Bóg zapłać.
Daj Boże.